Trenerze, nieudanie wchodzimy w ten dwa tysiące dwudziesty rok. Przegrywamy dwa do jednego z Lechią Tomaszów. Jak pan to oceni na gorąco to dzisiejsze spotkanie?
Myślę, że można przegrywać mecze, ale nie w sposób, który my dzisiaj to zrobiliśmy, bo, bo dużo sobie rozmawiamy, dużo sobie tłumaczymy, pokazujemy, trenujemy, a popełniamy praktycznie te same błędy, bo ile razy ja mogę bramkarzowi mówić, że ma się nie bawić, ma wybić piłkę i tak dalej, nie wiem. Wygrywamy, dobrze wchodzimy w mecz, tak? Bardzo dobrze weszliśmy w mecz, stworzyliśmy jedną, drugą sytuację, strzeliliśmy bramkę. Dobrze to wyglądało i nagle sami sobie strzelamy gola na jeden jeden i wszystko nagle siada, tak? Wkrada się nerwowość. Nie tak to miało wyglądać. Myślałem, że jesteśmy bardziej doświadczoną drużyną, bardziej wyrachowaną w tym, co robimy, a tu wygląda to zupełnie inaczej. Na pewno e, nigdy, no nie myślałem po prostu, że w takich okolicznościach i że możemy tu stracić punkty. E, druga połowa, gdzie gramy z przewagą e, zawodnika, znowu sobie o czymś rozmawiamy. E, wiedzieliśmy, że bardzo nisko zespół z Lechii stanie, e, zagęści środek, budowaliśmy tę akcję od boku, no ale jak trzy czwarte wrzutek jest na wysokości kolan, e, no to co zawodnicy atakujący mają z tego zrobić? Jeżeli mówię, że mamy cierpliwie budować akcję, nie pchać się przez środek, no to, e, to nasz zawodnik co robi? Gra przez środek, za krótką piłkę, jest przechwyt, nasza obrona jest w tym momencie niezorganizowana, jest piłka prostopadła i zawodnik strzela na, na dwa jeden. No mówię, to są jakieś podstawy piłki nożnej. Nie chciałbym tutaj teraz urządzać tu jakiejś jazdy, ale, ale myślę, że to też jest niektórym potrzebne, żeby się obudzić, bo, e, bo to nie są żarty. No my o coś gramy, o coś gramy e, i mówimy sobie o jakiejś odpowiedzialności za drużynę, za siebie, a tego zupełnie nie widać. To mnie najbardziej boli i no jestem rozczarowany dzisiaj. Jestem rozczarowany, może nie postawą wszystkich zawodników, ale, ale dużo ludzi mnie dzisiaj e, zawiodło. Mamy kolejny tydzień, mamy szesnaście spotkań dalej i na pewno będziemy się przyglądać i będziemy na to reagować, bo tutaj nie ma czasu na pomyłki, my musimy e, zacząć wygrywać. E, To nie jest tak, że teraz świat się nam zawalił. Ja myślę pozytywnie i jestem optymistą. Pamiętam, jak w Morągu zaczynaliśmy, tak samo nastroje nie były za ciekawe, później mieliśmy sześć zwycięstw pod sznur i ja wierzę, że ta nasza droga właśnie od soboty, od sobotniego dnia z Wasilkowem się, się zacznie.
Dzisiaj zabrakło pana i też Krzyśka Wickiego w ostatniej chwili chyba na wypad i stąd ten eks- eksperymentalny skład obrony i chyba było widać brak i pana, i Krzyśka.
Myślę, że na pewno. Myślę, że jakbyśmy byli zdrowi, to dzisiaj byśmy grali. Tutaj nie ma co się czarować. Krzysiek wczoraj normalnie był na treningu, był na zbiórce, źle się poczuł.
Zatruł się czymś najwyraźniej i, i no nie mógł z nami jechać, więc to na pewno duża strata dla naszej drużyny, jak i w defensywie, jak i w ofensywie. No i moja osoba oczywiście też myślę, że, że byłaby w stanie, jeżeli bym był tylko w pełni gotów, pomóc drużynie na, na boisku, ale myślę, że zrobimy wszystko, żeby na kolejny mecz już być, bo tak jak powiedziałem, nam są potrzebne tutaj zwycięstwa i, i no nie możemy tu się oszukiwać, czarować i myśleć, że, że się będzie fajnie, głaskać się, no bo to mówię, to nie o to chodzi. Mamy fajną atmosferę, ja myślę, że tutaj nie ma żadnego terroru, jest solidnie, jest wszystko poukładane tak jak ma być. Ja mówię, jestem człowiekiem dla tych chłopaków, dużo rozmawiamy, tłumaczymy sobie, nie budujemy nie wiadomo jakiej presji, no ale oni sami ją stwarzają swoją postawą na, na boisku bardzo często.
Przy dzisiejszej wygranej Legii nasza przewaga i ten deficyt taki bezpieczeństwa został zminimalizowany praktycznie do minimum. Już, już nie możemy sobie popełnić, popełnić błędów w zasadzie.
No mamy szesnaście meczy, no więc to może się rotować w jedną i w drugą stronę. Na pewno szkoda, bo coś sobie wypracowaliśmy i dzisiaj to, to tracimy. No ale mamy mecze bezpośrednie z Legią, tak? Mamy dwa spotkania, więc, więc mówię, no cały czas jesteśmy jakby zależni od, od swojej gry najbardziej, tak? Dopiero w drugiej kolejności możemy się oglądać na, na rywali, tak? Wiemy, znamy wyniki, patrzymy, co się dzieje, tak? No wczoraj spoglądaliśmy na Świt, tak? Też tam miał problemy, przegrał, no ale my dzisiaj powtarzamy ten sam scenariusz, więc
Jeszcze zapytam o uraz Karola Żwira, który, który w trakcie drugiej połowy zmuszony był do zejścia z boiska. Jak poważny jest jego uraz?
no podkręcił kostkę na pewno, jeżeli nie mógł kontynuować, Karol to jest twardy zawodnik i, i na pewno gdyby mógł kontynuować tą grę, to by to, by to zrobił. Widocznie no tak na tyle podkręcił, że, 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 że nie miał możliwości kontynuowania. Jak będzie, no to na pewno ocenimy jutro, jeżeli gdzieś to tam wszystko ostygnie.
Z dzisiejszego meczu na pewno wiele wniosków, także już nie, nie, nie pytam o, o nic więcej. Na pewno pan trener też pan jeszcze by chciał coś więcej powiedzieć, ale chyba, chyba damy już sobie spokój.
No nie ma co bić piany, ja myślę, że ja tak myślę, że ci zawodnicy są świadomi, cały czas tak myślę. Eee, czasami nie wychodzi z nich ta świadomość i to widać. Natomiast y, każdy pewnie po części zdaje sobie sprawę z, z błędów, których e, wykonał. Na pewno obejrzymy sobie ten mecz. Myślę, że trzeba obejrzeć go całego na spokojnie. Nie tylko ja, ale i zawodnicy. Czemu ja mam się męczyć i oglądać to znowu dwie godziny? Niech obejrzą sobie to ze mną. Myślę, że to będzie na, najlepsze rozwiązanie i, i trzeba, mówię, to przeanalizować, ale, ale mówię, to do wtorku jeszcze o tym myślimy, a od wtorku zabieramy się za, za pracę nad, tak, żeby się przygotować jak najlepiej do kolejnego meczu.
Dziękuję.
Dzięki.